Teraz jest dobry czas na nastawienie ciasta na piernik długo dojrzewający. Robię go co roku, bo lepszego piernika i pierniczków niż z takiego ciasta nie jadłam. Do garnka daję pięćset gramów miodu, koniecznie naturalnego. Możecie użyć zarówno miód płynny, jak i już skrystalizowany. Dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów masła. Miód z masłem zaczyna się podgrzewać, wsypuję szklankę cukru. Całość mieszam i podgrzewam do rozpuszczenia i połączenia się składników, ale nie zagotowuję. Masło już się prawie rozpuściło, więc wsypuję osiemdziesiąt gramów przyprawy do piernika. Całość mieszam, niech się połączy. Masę piernikową odstawiam do wystygnięcia. Do stu dwudziestu pięciu mililitrów mleka wsypuję trzy łyżeczki sody oczyszczonej i pół łyżeczki soli. Mieszam i na chwilę odstawiam. Do letniej masy piernikowej dodaję trzy jajka. Mieszam. Wlewam mleko i ponownie mieszam. W misce mam kilogram mąki pszennej. Dodaję do niej rozmieszaną masę piernikową. Całość mieszam łyżką, żeby się ładnie połączyło. Ma powstać z tego gęste, takie klejące ciasto. Takie wymieszane ciasto przykrywam folią spożywczą i wstawię do lodówki na około cztery tygodnie, a kilka dni przed świętami będę z tego ciasta piekła pyszny piernik i pierniczki. Postaram się Wam to pokazać. Jesteście zainteresowani nowymi przepisami lub szukacie pomysłów i inspiracji na pyszne dania? Zapraszam na nasz kanał i bloga Obżarciuch.